Siemanko, cześć, witam. Siódma, ostatnia zapowiedź letniej aktualizacji dwa tysiące dwudziestego drugiego już jest na tibia kropka com, Tibiopedii. Nawet wystartował już test server i tutaj właśnie Wam pokażę to, co zostało przedstawione w siódmej zapowiedzi, czyli nowe przedmioty, statystyki na ten moment. Zapraszam. Na samym początku troszeczkę informacji. Pierwsza sprawa jest taka, że tutaj mam wszystkie przedmioty właśnie, jakie zostaną dodane i one się dzielą na te z Gnomprony i te z Marapuru. Jeżeli chodzi o te z Gnomprony, to one są na czterysetny level, wszystkie poniżej są z Marapuru, czyli z kontentu N A G. Drugą sprawą jest to, że niektóre przedmioty widzicie podwójnie. Oczywiście to nie jest przypadek, tylko to jest przedmiot na-, nienasycony i nasycony. Po środku, tak jak macie tutaj podział na sekcję, na profesję, to, e, po środku jest przedmiot nienasycony, po lewej jest nasycony. Wszystkie przedmioty na czterysetny level, czyli z Gnomprony, e, ich nasycenie kosztuje pięć silver tokenów, trwa na trzy godziny oczywiście użytkowania. Jedynym przedmiotem tutaj z tych wszystkich podwójnych jest, e, Turtle Amulet. E, on jest z Marapuru. E, jego nasycenie kosztuje dwa silver tokeny i trwa, e, przez godzinę. I jeszcze raz powtórzę, że oczywiście wszystkie przedmioty, jakie tutaj widzicie, a praktycznie ich statystyki mogą się zmienić jeszcze w czasie testa, a praktycznie na pewno się jeszcze zmienią, e, zanim wejdą na Real Tibie. Jak coś, w pierwszym przypiętym komentarzu będę starał się zapisywać jakiekolwiek zmiany w przedmiotach, więc jak coś, tam też zerknijcie. No to jedziemy od samego początku. Wszystkie przedmioty etkowe: Arboreal Crown, dziewięć, e, Arma, dwa Magic Levela, jedenaście procent odporności na Ice'a, dwa sloty Imbu, wymagany level czterysetny. Dalej mamy Armor, Midnight Tunic, szesnaście Arma plus cztery Magic Levela, dwa procent odporności na fizyk, jeden slot, dwieście siedemdziesiąty level wymagany. Dalej mamy Legi, Midnight Sarong, Armor osiem plus dwa Magic Levela, siedem odporności na Ice'a, dwieście pięćdziesiąty level wymagany. Dalej mamy Nagaroda plus dwa Magic Levela ogólnego, plus dwa Magic Levela od Ice'a, plus cztery procent odporności, dwa sloty Imbu, dwieście pięćdziesiąty level wymagany. Tarcza Arboreal Folio, dwadzieścia dwa defa, plus pięć Magic Levela, plus jeden Magic Level do healingu, trzy procent odporności na fizyk, czterysetny level wymagany, no i jeden slot Imbu. Nienasycony ring, Arboreal Ring plus dwa Magic Levela od heala, cztery procent odporności od Fire'a, Eartha, Energii i Ice'a, czterysetny level wymagany. Naładowany Arboreal Ring plus jeden Magic Levela, Life Leech jeden procent, plus dwa Magic Levela healingu, odporność na Fire'a, Eartha, Energię i Ice'a cztery procent, Do wykorzystania zupełnie nowy na trzy godzinki. Level wymagany oczywiście czterysta. Następna profa to M S Arcanomancer Regalia, dziewięć arma plus dwa magic levela plus jeden magic level od fire plus trzy odporności na fizyk, potem mamy cztery odporności na śmierć. Dwa sloty imbu, czterysta level wymagany. W ogóle ten przedmiot mi kompletnie nie pasuje jako przedmiot do E Q, bardziej jako przedmiot questowy, który później leci do domku jako dekoracja. No ale jest jak jest, taki helmecik. Dalej Armor, Dawnfire Sherwani, Armor szesnaście plus cztery Magic Levela, osiem procent odporności na energię, jeden slot, wymagany level dwieście siedemdziesiąt. Dawnfire Pantaloons, osiem Arma plus dwa Magic Levela, dwa procent odporności na fizyk, dwieście pięćdziesiąty level wymagany. Naga Wand plus dwa Magic Levela plus dwa Magic Levela od energii, cztery procent odporności na Ice'a, dwa sloty imbu, dwieście pięćdziesiąty level wymagany. Arcanomancer Tome, czyli tarcza, Def dwadzieścia dwa plus pięć Magic Levela, osiem procent odporności na Fire, jeden slot, czterysta level wymagany. Podstawowa, rozładowana wersja Arcanomancer Sigila, jeden Magic Level od Fire i tak samo od energii, odporność na Fire, Earth, Energię i Ice cztery procent, wymagany level czterysta. Naładowany Arcanomancer Sigil, jeden Magic Level, jeden procent mana leecha, jeden Magic Level od Fire'a, jeden Magic Level od energii, odporności na Fire, Earth, Energię i Ice cztery procent, wymagany level czterysta. Przechodzimy do przedmiotów na R P K, Alicorn Headguard, czyli helmecik, jedenaście arma plus dwa dista, odporność na Fire, Earth, Energia, Ice, Holy, Def pięć procent, dwa sloty imbu, czterysta level wymagany. No i wiecie, przy przedmiotach R P kowych to sobie tutaj na chwilę coś pogadam. I ogólnie patrząc sobie na ten helmecik, to wiadomo, pierwsze, co się rzuca w oczy, brakuje fizyka. Nie ma fizyka, za to jest wszystko inne. No spoko, to może troszeczkę, znaczy na pierwszy rzut oka, mnie to tak trochę, kurde, no przydałby się ten fizyk. No nie ma, to trudno. I tak spoko, bo sporo jest tutaj rzeczy właśnie żywiołowych, więc <laughs> gdzie praktycznie nie pójdziesz, to coś z tego będzie. Ale później okazało się, że na ten helmecik można dać trzeci poziom Magic Levela. Jeżeli tak to zostanie, no to to jest naprawdę <laughs> fajny helmecik. No i przydałby się. Przydałby się na bank. Dalej Naga Quiver, osiem miejsca, jeden procent odporności na Holy, dwieście pięćdziesiąty level wymagany. Ja ogólnie mam problem z tymi wszystkimi quiverami, które powstały dotychczas, nie licząc tych podstawowych, czyli Jungle, dajmy jeszcze tego Naga i Eldrita. Te wszystkie trzy dla mnie są po prostu słabe i nie rozumiem ich fenomenu, jak Jungle Quiver chodził tam pierwsze sztuki po sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt K K. Teraz już na szczęście to spadło do jakichś szesnastu piętnastu. Spoko, ale <laughs> nawet dla mnie tyle to jest za dużo jak na ten Jungle.
Eldritch to też jest fenomen dla mnie. Chodzi po około tam sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt teraz właśnie. Yy, Jedna chyba oferta jest na Securze nawet powyżej dwustu milionów. Jeżeli ten Quiver również osiągnie takie ceny, no to pff, nie wiem, nie wiem, do czego to zmierza po prostu i już się boję, jaka będzie cena następnego przedmiotu, o którym powiem. A jest to przedmiot Alicorn Quiver, dwanaście miejsca, jeden Magic Level, Perfect Shot plus dwadzieścia na range'u pięć. Tego Perfect Shota to w ogóle mogłoby nie być i ten Quiver byłby tak samo oceniany, tak, tak naprawdę, więc dwanaście miejsca najwięcej, jakie będzie dostępne, żaden Quiver nie będzie miał więcej, no i Magic Level, wiecie, jak ja lubię Magic Level, więc yy, tak, chciałbym, chciałem, ale ja sobie dużo rzeczy mogę chcieć i pewnie nie będzie mi to dane, bo myślę, że cena będzie kosmiczna za ten przedmiot. No i przejdźmy dalej. Naga Crossbow, range'a sześć, atak plus siedem, sześć procent hita, plus trzy dista, odporność na Eartha plus cztery procent, trzy sloty imbuingowe, trzysta level wymagany. To jest kusza praktycznie stworzona idealnie pod to, żeby być pomiędzy Kobrą a Soul Piercerem. I tyle. Nie ma tutaj więcej nic do dodania. To jest właśnie kusza, która jest pomiędzy Kobrą a Soul Piercerem. Podstawowa wersja ringa, Alicorn Ring, jeden Magic Level od Holy, odporność cztery procent od Fire'a, Eartha, Energii Ice'a, czterysta level wymagany. Ulepszony ring, Alicorn Ring, plus dwa dista, jeden Magic Level od Holy, odporność na Fire, Eartha, Energię, Ice'a, Holy, Def cztery procent, wymagany level czterysta. I ja ogólnie mam taki, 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 nie wiem, nie wiem co myśleć o tym ringu, szczerze, nie wiem co o nim myśleć. Niby jeden Magic Level od Holy, no okej, ale ogólnie ring jest takim miejscem w ekwipunku, że tam zawsze coś masz, w zależności od respa, tak? Czy jest to Dwarven Ring, czy jest to właśnie sytuacyjny jakiś tam Might Ring, że potrzebujesz tego użyć, tego Might Ringa, że jest to Prismatic, potrzebujesz go użyć. No, to są takie przedmioty właśnie sytuacyjne i jaka będzie sytuacja, żeby użyć tego ringa? Bo nie wyobrażam sobie tak, czegoś takiego, że my go nosimy cały czas i on nie schodzi. Tak zbytnio być nie może, więc nie wiem, tak, tak, tak wydaje mi się, że na siłę ten ring jest, ale być może się sprawdzi, może jako taki uniwersalny, żeby sobie go gdzieś tam nosić, ale jeżeli ktoś będzie chciał iść na dany resp, Tak ciężko mi sobie ustawić go na ringa i w ogóle się nie przejmować tym wszystkim, chyba że będziemy teraz w ogóle swapować tego ringa z Prismatikiem, z Dwarfenem yy, i z plazmą jeszcze, właśnie, jeszcze plazma została. Więc dużo tego jest do swapowania i jeszcze mielibyśmy do-, dodać ten ring. Trochę mi się to tak nie łączy. No i na koniec buty, Fever Bloom Boots, dwa arma, jeden dista, siedem odporności na Ice'a. Tutaj nie ma co po prostu powiedzieć, akurat w butach nie ma za dużego wyboru, <laughs> tym bardziej na Ice'a, więc idziemy na coś, co bije z Ice'a, bierzemy te buty i tyle. Oczywiście z uwzględnieniem tego, że na Soulstalkerach mamy pięć procent fizyka, więc tutaj jest kwestia tego, żeby sobie sprawdzić, czy jednak ten pięć procent fizyka nie jest lepsze. A prawdopodobnie będzie. No to startujemy z przedmiotami na E K. Pierwszym przedmiotem jest helmet, Spiritorn Helmet, Armor dwanaście plus dwa Sworda, Axa, Kluba, pięć procent odporności na fizyk, dziesięć na energię, dwa sloty imbu, czterysta level wymagany. Dalej mamy armor i powiem wam szczerze, to jest chyba jeden z najgorszych armorów, jaki widziałem pod względem graficznym od dawna. Naprawdę, to, to w ogóle nie wygląda na czterysetny level. Wiecie, o co chodzi. Jak jest czterysetny level, to coś spodziewacie się, że to będzie tak, no, lepiej wyglądało. A to wygląda, jakbyście wychodzili z Roka do Thais i dostaliście taki o armor. Jakby w ogóle bez tych gałęzi wychodzących, to to wygląda, no, jak to wygląda? Tak średnio. Spiritorn Armor, Armor dziewiętnaście plus cztery Sworda, Axa Kluba, odporność na fizyka osiem procent i pięć procent odporności na Fire, dwa sloty imbu, czterysetny level wymagany. Dalej mamy Turtle Amulet, czyli amulecik dla E K, tylko i wyłącznie na dwusetny level. Rozładowany nie ma żadnych statów i się nie świeci, a naładowany się świeci i ma trzy arma, trzy yy, Sworda, Axa Kluba, odporność na fizyka trzy procent i na Ice'a dycha. I tu jest akurat spoko sprawa taka, że one się wyróżniają. Jest rozładowany się nie świeci, załadowany się świeci, a ten ring kompletna, nie ma żadnej różnicy. E, ring, e, dla... W ogóle ten ring jest taki, taki strasznie duży, nie wiem dlaczego dla E K, nieważne, ale też się nie różni w ogóle. Ringi dla M S-a też się nie różnią, dla E D K też się nie różnią, według mnie to trochę powinno, no ale trudno. Rozładowany czy nienaładowany ring dla E K, Spiritorn Ring, dwa procent odporności na fizyk, odporność na fire, earth, energię i ice'a cztery procent. Naładowany Spiritorn Ring, dwa Sworda, Axa, Kluba, odporność na fizyk siedem procent, fire, earth, energia, ice cztery procent odporności, full naładowany na trzy godzinki, już wcześniej mówiłem, pięć silver tokenów, czterysta level wymagany. Naga Club, atak pięćdziesiąt dwa, def trzydzieści jeden plus trzy, Club Fighting plus trzy, dwa sloty, trzysta level wymagany. Naga Axe plus dziesięć ataku, czterdzieści dwa ataku od energii, def trzydzieści jeden plus trzy, Axe Fighting plus trzy, dwa sloty, trzysta level wymagany. Naga Sword dziesięć ataku plus czterdzieści dwa ataku od Ice'a, trzydzieści jeden defa plus trzy, trzy sword fightingu, dwa sloty, trzysta level wymagany. Ostatnim przedmiotem są Frost Flower Booty, trzy arma plus jeden do Sworda, Axa Kluba, cztery procent odporności na fizyk, cztery procent odporności na Ice'a, jeden slot imbu, wymagany level dwieście siedemdziesiąt. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą zapowiedź i przedstawienie itemów taki, takiej pierwszej wersji. To jest naprawdę pierwsza wersja. Jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza, bo pewnie dzisiaj mamy wtorek, jutro jest środa, już praktycznie w środę można się spodziewać jakichś zmian i postaram się tam po czternastej, e, je tam dodać. E, I tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo za oceny. To jest koniec zapowiedzi, niestety. E, fajnie było i widzimy się w zimowym update'cie, jeżeli chodzi o tą serię. E, dzięki bardzo za te oceny, sporo było tych łapek, mam nadzieję, że ostatni odcinek jeszcze tak dociśnie te łapki. Tam chyba trzeci odcinek wywalił statystyki, że prawie dziewięćset dobiła, no to jest topka kanału praktycznie, no top pięć bankowo, więc, y, naprawdę, naprawdę dziękuję. I co? Czekamy na update, aż wejdzie w końcu na, e, R L Tibie i będziemy grać. Trzymajcie się, powodzonka w Tibijce i na razie. Cześć, cześć.